Dzień dobry, Krzysztof Janczurewicz. Witam Państwa w ostatni poniedziałek września. Zapraszam na aktualności. Trzy rady osiedla postanowiły wspólnie zorganizować w strefie aktywnego wypoczynku piknik integracyjny dla mieszkańców. W programie pikniku było wiele działań integrujących mieszkańców.
Rada Trzech Osiedli skrzyknęła się i zorganizowała ten oto piknik po raz pierwszy.
Tak, razem postanowiliśmy zrobić coś dla, dla mieszkańców. E, trzy rady osiedla, Rada Kopernika Wieniczna, Rada Centrum i Wodociągowa Rzeczna. Wspólnie e, postanowiliśmy zrobić właśnie imprezę w tego typu formie. Jest to taki piknik integracyjny e, z różnego rodzaju atrakcjami, które, które tutaj można dzisiaj zobaczyć. Od dwunastej już tak naprawdę rozpoczęliśmy, do godziny siedemnastej można tutaj spokojnie przyjść. Zapraszamy wszystkich mieszkańców. Jest coś do zjedzenia, do pobawienia się, będą różnego rodzaju konkursy, fotobudka, malowanie twarzy, występy różnego rodzaju, różnego rodzaju artystów i też przewidujemy konkurs historyczny.
Czy to jest pierwsza tego typu inicjatywa wasza? Czy, czy macie jakieś nowe pomysły w zanadrzu?
Znaczy my jesteśmy w ogóle tak naprawdę no, po raz pierwszy udało się wybrać, wybrać rady, rady te właśnie trzy rady osiedla, które wymieniłem. Ja jestem przedstawicielem Rady Kopernika Winiczna. No dlatego postanowiliśmy jeszcze schwycić trochę tej jesiennej, można powiedzieć, ładnej pogody, no i tego typu imprezę zorganizować, tak żeby po prostu w ogóle powiedzieć o swoim istnieniu.
Trochę ryzykowaliście z tą pogodą, bo zapowiadano opady deszczu, a wam się udało, bo nawet przebłyski słońca są.
Wczoraj już naprawdę masakrycznie to wyglądało, opady były, natomiast dzisiaj no rzeczywiście pogoda jest, pogoda jest w miarę, w miarę fajna, mam nadzieję, że to się nie zmieni, więc, więc tak naprawdę zapraszamy wszystkich chętnych. Sobota dzisiaj można sobie przyjść, zobaczyć tutaj po prostu i, i skorzystać.
Taki raj dla dzieciaków tutaj macie.
No, głównie nastawiliśmy się, nastawiliśmy się tutaj głównie na, na milusiński, natomiast też e, osoby, osoby dorosłe też na pewno coś ciekawego dla siebie tutaj znajdą.
To, że kampania wyborcza nabiera tempa, widać na każdym kroku. Kandydaci na parlamentarzystów masowo odwiedzają Szczecinek. Każdy ma coś do powiedzenia, a właściwie do obiecania wyborcom, byleby tylko zechcieli postawić krzyżyk przy jego nazwisku. W sobotę w Szczecinku gościł niezależny kandydat na senatora Stanisław Gawłowski. Kandydat obiecywał, że w Senacie zajmie się sprawami ochrony środowiska, służby zdrowia i praworządności. Sporo czasu poświęcił na problem czystego powietrza.
Mieszkańcy Szczecinka myślę, że doskonale wiedzą, co to znaczy oddychać niedobrym powietrzem, bo ciągle problem niskich emisji tutaj występuje. Choć ileś lat temu, pracując jako sekretarz stanu w Ministerstwie Środowiska, zdecydowałem, żeby tutaj ustawić stałą stację monitorującą, sfinansować ją monitorującą jakość powietrza. Podjęliśmy wtedy również pierwsze działania dotyczące walki ze smogiem, pierwsza ustawa antysmogowa, pierwszy pro-, wojewódzki program walki, program dotyczący czystego powietrza, pierwsze pieniądze, które były skierowane na likwidację niskich emisji, czy wreszcie problem związany z Kronospanem, bo przecież prowadziliśmy tutaj bardzo intensywne działania związane z kontrolą wszystkich instalacji i wszystkich emisji, które z tego zakładu się pojawiały i stąd powstał program również modernizacji tego zakładu, zapro-, zaproponowany później przez zarząd tejże firmy. A więc działania, które dotyczą walki ze smogiem i wyeliminowania zanieczyszczeń do powietrza związanych z niskimi emisjami, to jedne z najważniejszych, które przed nami. W Polsce rocznie umiera około pięćdziesiąt tysięcy ludzi z tytułu złej jakości powietrza.
Dziś również kandydat na posła Jerzy Hardie-Douglas, ubiegający się o mandat z ostatniego miejsca na liście Koalicji Obywatelskiej, spotkał się z dziennikarzami. W piątek zorganizował konwencję programową, a dziś konferencję prasową. W wypowiedzi na temat sytuacji w służbie zdrowia kandydat przedstawił stanowisko Koalicji Obywatelskiej w tej sprawie. Jest źle, a my wiemy, jak to zmienić, powiedział kandydat.
Doszliśmy do takiego momentu, że w Polsce w tej chwili brakuje trzydzieści pięć tysięcy lekarzy. To implikuje konkretne skutki, tak samo jak konkretne skutki implikuje olbrzymi deficyt, jeżeli chodzi o pielęgniarki. Te trzydzieści pięć tysięcy lekarzy to jest takie miasto jak Szczecinek. Gdyby każdy mieszkaniec Szczecinka był lekarzem i ci mieszkańcy się rozeszli po całej Polsce, to byśmy na chwilę zaspokoili potrzeby, jeżeli chodzi o kadrę medyczną. Nie udaje się od lat zatrzymać młodych lekarzy kończących uniwersytety medyczne w Polsce. Koalicja Obywatelska uważa, że najwyższy czas podjąć energiczne kroki, żeby tą sytuację zmienić. Dopóki będzie ssanie, jeżeli chodzi o tych lekarzy na zachodzie i praktycznie każdy, kto kończy medycynę, będzie mógł znaleźć pracę w krajach Europy Zachodniej, tak długo ten problem będzie istniał. Żeby spróbować go zminimalizować, proponujemy, aby Od drugiego roku studiów wszyscy studenci, chętni oczywiście, którzy zadeklarują, że chociaż przez parę lat będą pracowali w regionie, będą otrzymywali stypendia. Uważamy też, że należy zastanowić się nad skróceniem okresu studiów na akademiach medycznych czy na uniwersytetach medycznych. Dzisiaj są to studia sześcioletnie. Jest to ewenement właściwie w skali świata. Wszędzie studia medyczne są pięcioletnie, a w wielu krajach czteroletnie. Oczywiście skrócenie cyklu nauczania, mogę powiedzieć to autorytatywnie, to by się odbyło bez jakiejkolwiek szkody dla jakości kształcenia. Takie skrócenie spowodowałoby wypuszczanie większej ilości absolwentów medycyny. Dzisiaj jesteśmy w takiej sytuacji, że dziewięćdziesiąt siedem procent szpitali powiatowych jest zadłużonych. Mimo że politycy PiSu starają się zaklinać rzeczywistość, to są dane oficjalne, czyli tylko trzy procent szpitali zeruje się albo wykazuje jakikolwiek dochód. Jesteśmy w tej chwili, e, mówię, na tle szpitala w Szczecinku. Za nami niezwykle nowoczesny szpital, e, na który samorządy wyłożyły w ciągu ostatnich lat, jak zresztą również korzystając z dopłaty Ministerstwa Finansów, czyli z budżetu państwowego, wyłożono kilkadziesiąt milionów złotych i świetnie wyposażona i przygotowana placówka z roku na rok generuje coraz większe zadłużenie. Taka sytuacja jest w olbrzymiej ilości szpitali w Polsce. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że Narodowy Fundusz Zdrowia od wielu lat nie zmienił wyceny tak zwanych procedur medycznych.
Konwencja programowa Jerzego Hardie-Douglasa odbyła się w kinie Wolność. W wypełnionej po brzegi sali najpierw kandydata promował Sławomir Nitras, a potem burmistrz Daniel Rak. Po ich wystąpieniach kandydat miał bardzo mocne wejście w stylu amerykańskim. Konwencja przeplatana była spotami promocyjnymi, a sam kandydat oprócz głównych założeń programu Koalicji Obywatelskiej zaprezentował również swoje kierunki działań, które będzie chciał realizować, zastrzegając przy tym, że jego zamierzenia nie będą priorytetowymi. Zwieńczeniem konwencji był koncert Małgorzaty Ostrowskiej. Rolnicy narzekają na suszę, ale działkowcy z rodzinnego ogrodu działkowego Kolejarz mają dość wody. To efekt budowy obwodnicy Szczecinka, dokładniej wiaduktu przy ulicy Słupskiej. Wiadukt jest już oddany do użytku, ale towarzysząca mu infrastruktura jeszcze zawodzi. Niedociągnięcia przy budowie infrastruktury towarzyszącej będą ujawniać się jeszcze przez jakiś czas.
Przy rodzinnym ogrodzie działkowym Kolejarz dużo wody.
No tak, jest woda, ponieważ ta firma, która tu robiła, doprowadziła nam rury do naszych działek i od naszych działek nie ma odpływu.
Jak był tu pan kierownik Kijawa, powiedział, że no to już od tego nie ma, bo jest tutaj wysokie napięcie i nie mogą nam wprowadzić trzech studzienek, bo mają być trzy studzienki zrobione. No i powiedzieli, że nie wiadomo, kiedy to będzie zrobione. Dzisiaj rano był już dyrektor, przyjechali koparką na środku, wykopali rów do pół działek, resztę dalej się będzie zalewało, będziemy dalej się topić w tym, w tej wodzie. No i nie wiadomo, kiedy te rury. Drugi kierownik był tydzień temu, powiedział, że to może jeszcze trwać rok, dwa, mówi, bo to nie są oni władni. No i na tym się zakończyło.
Czyli dla was ten deszcz to nie jest żadne wybawienie, tylko to jest utrapienie.
To jest dla nas cały czas utrapienie, a tym bardziej, że mieliśmy, bo mieliśmy w, w sobotę dożynki, to był burmistrz, to był kierownik, prezes z Koszalina, ale akurat zdążyli odjechać, ta ulewa przyszła, a my tutaj. No i samochody stały przez całą noc, bo nie mogli ludzie dojść do samochodu, żeby samochody zabrać i zostały do niedzieli. Woda opadła, w niedzielę dopiero zabrali samochody.
Czyli tutaj na tym placyku stały samochody, bo ugrzęzły.
Nie, na, stały tam, na zewnątrz, z drugiej strony, już w środku, tam woda nas zalała też. Nie, tutaj to nie mamy w ogóle dojazdu, tu na razie na czas budowy zostawili nam takie hałdy i to tak wszystko jest, że parking jest nieczynny, ale woda nam się wylała na zewnątrz i na naszym terenie ogrodów, tam nie mamy przejścia na ogrody działkowe.
I w dalszym ciągu tam woda stoi?
Stoi woda na, na odcinku jakieś piętnastu do dwudziestu metrów, ale przejdzie teraz tutaj, jak wykopali, to przejdzie tu od nas. Dalej pójdzie tam, będzie zalewało na drugą alejkę i zaleje na drugą alejkę.
To był prawdziwy horror na boisku. Piłkarze M K P nie oszczędzili swoim kibicom negatywnych emocji i w ostatnich minutach spotkania z Regą Trzebiatów dali sobie strzelić aż trzy bramki. Mimo przedmeczowych zapowiedzi trenera nie sprostali oczekiwaniom kibiców. Przegrana trzy do pięciu zepchnęła M K P na trzynastą pozycję w tabeli.
Jak nastroje przed meczem?
Jesteśmy zbudowani po, po tygodniu bardzo dobrego mikrocyklu, fajnie to wyglądało, duże zaangażowanie, waleczność u chłopaków, dobry fan w treningu, także tutaj atmosfera była bardzo fajna, na pewno na to wpływ miał ostatni mecz, który na wyjeździe wygraliśmy pięć jeden w Kamieniu Pomorskim, pomimo tego, że znowu graliśmy w dziesiątkę, to już trzecia czerwona kartka w tym roku i, i, i gramy w dziesiątkę, potrafiliśmy wygrać pięć i, i te większość tych bramek strzelić już po, po straceniu Kuby Drzewieckiego, także to, to bardzo cieszy.
Wasza gra to taka sin- sinusoida. Przegrywacie, nagle wygrywacie. Sami chyba nie, nie, nie znacie jeszcze swoich możliwości. Nie ma takiej stabilizacji chyba jeszcze.
No stabilizacji przede wszystkim nie ma. Tutaj akurat ten okres wakacyjny, dużo wyjazdów, dużo kontuzji nam się przydarzyło, do tego to, to powtarzam, trzy mecze z czerwonymi kartkami, bardzo krótka kadra w tym momencie była i, i, tutaj, i tutaj wszystko to, i część meczów, które zagraliśmy W tygodniu, bo, bo też był taki tydzień, że graliśmy środa, sobota, środa, to się nawarstwiło i, i, i ta, ta grupa zawodników, która była trzonem, no, miała troszeczkę w nogach, nie było tej świeżości. Myślę, że ta świeżość po ostatnim meczu e, została, że fajnie się zregenerowaliśmy, przećwiczyliśmy to, to co sobie zakładamy i, i, i dzisiaj to pokażemy.
Te czerwone kartki biorą się z waszej agresywnej gry?
Nie, to, to akurat jedna e, wyjście awaryjne albo, albo wychodzi zawodnik sam na sam e, i, i tu, tu akurat e, akcja ratująca. E, no jedyny taki agresywny faul, no to, to był, e, to był w ostatnim meczu, tak sędzia uznał, że Kuba Drzewiecki bardzo mocno zaatakował zawodnika, który był w gruncie rzeczy przy linii bocznej. To, a, a ten mecz, ta, ta kartka z Wałcza Michała Barańskiego, no to to nieporozumienie.
E, Dzisiejszy wasz rywal to taki sąsiad w tabeli.
Sąsiad w tabeli ma e, bezpośrednio, e, jest za nami, ma kilka punktów do nas, także jest to, tak jak to mówią, mecz e, o sześć punktów, a ja patrząc na tabelę, to, to przy naszym zwycięstwie mamy tyle samo punktów, co na tą chwilę e, trzecia drużyna, także jest o co grać, jest o co walczyć.
Czyli nastrój bojowy jest.
Nastrój bojowy, bardzo bojowy.
W niedzielę na Jeziorze Trzesiecko rozegrano spinningowe zawody wędkarskie parami o Puchar Jeziora Trzesiecko. Rywalizowało osiemnaście wędkarskich par. Organizatorem zawodów było koło P Z W Jesiotr. W tym roku szczęście uśmiechnęło się do wędkarzy ze Szczecinka. Puchar zdobyła para Krzysztof Maj i Przemysław Wolak.
Mamy osiemnaście załóg. Są to zawody spinningowe parami z okazji kolejnej rocznicy wybudowania naszej stanicy. I jak pamiętamy, stanica powstała w dwa tysiące szesnastym roku i od tego czasu zdecydowaliśmy robić właśnie takie okolicznościowe zawody i to są właśnie te okolicznościowe zawody z okazji właśnie zbudowania naszej stanicy.
Wędkarze walczą parami.
Tak, walczą parami. To są takie teamy, które współpracują, tak, walczą o, o puchar, puchar stanicy i no jak do tej pory to mamy tylko, tylko okonie. Największy, jeśli dobrze pamiętam, jeśli dobrze usłyszałam, to jest dwadzieścia jeden centymetrów.
Czyżby na Trzesiecku nie było ryby?
No ryba jest. Ryba
Ale trwajsza od wędkarza.
Dokładnie, ryba jest i, i wszyscy doskonale wiemy, że Trzesiecko jest bardzo intensywnie zarybiane przez Urząd Miasta, przez P Z W Okręg Koszalin, no i oczywiście P Z W Koło Jesiotr. No ale tak jak pogoda jest kapryśna, tak ryba też potrafi czasami, prawda, e, być nie tylko kapryśną, ale być jeszcze taką sprytniejszą od wędkarza i stąd też e, no może te wyniki dzisiaj nie są najlepsze, tak? A z tego, co e, czytałam i patrzyłam na kalendarz brań, powinny być, tak? Dzisiaj, dzisiaj powinny być dobre brania, no ale jak to jest w przyrodzie, jak to jest z rybą, to doskonale wiemy, tak?
Powiedzmy jeszcze, że każda złowiona ryba dzisiaj wróci do jeziora.
Tak, zawody są na y, żywej rybie i w związku z tym e, sędziowie, e, a mamy dwóch sędziów na łódce, podpływają, mierzą rybę i ryba jest wypuszczana i taką, y, taką tendencję przyjęliśmy i tego się trzymamy. No po prostu tak, tak chcemy, tak chcemy i, i tego chcemy uczyć naszych wędkarzy i tego chcemy uczyć praktycznie wszystkich.
W sobotę w hali przy ulicy Jasnej mogliśmy obserwować zmagania siłaczy, którzy rywalizowali w wyciskaniu sztangi leżąc. Pod sztangą widzieliśmy zawodników w różnych kategoriach wagowych do dwustu pięćdziesięciu kilogramów włącznie. Zawody miały rangę rundy Pucharu Polski. Wśród zawodników byli również zawodnicy niepełnosprawni, a jeden z nich, Rafał Roch, pobił rekord świata. W zawodach uczestniczyło około siedemdziesięciu zawodników.
Teraz odbywa się pierwszy Puchar Polski R A W R P w wyciskaniu sztangi leżąc w Szczecinku. Jest to odmiana naszych mistrzostw Szczecinka.
Kto przyjechał, z jakich klubów i czy są tutaj jakieś znaczące nazwiska, o których już głośno w Polsce?
Przyjechało do nas siedemdziesięciu zawodników z całej Polski, mistrzowie Polski, Europy i świata, paraolimpijczycy. Nazwisk nie będę mówił, bo nie chcę nikogo wyróżniać, ale cieszę się, że jest aż tylu zawodników ze względu na to, że tydzień temu był Puchar Polski W P C w trójboju siłowym i bardzo dużo uczestników z Polski przyjechało tam, ponad trzystu zawodników i nie da rady wystartować tydzień w tydzień, choć ja będę próbował.
A jak wygląda sytuacja z zawodnikami ze Szczecinka? Czy ktoś tutaj od nas startuje?
E, tak, startuje około dziesięciu zawodników ze Szczecinka, e, między innymi moja osoba, mój brat Stanisław Podolańczyk, Jarosław Bastek, e, Miłosz Glanc będzie e, i kilka, kilka osób e, również reprezentujących e, Komendę Powiatową Policji w Szczecinku.
E, Czy można powiedzieć, że będą tutaj wyciskane tony kilogramów?
Myślę, że około dwustu pięćdziesięciu do dwustu sześćdziesięciu będziemy kończyć na najwyższym ciężarze.
Artur Kiczuk, niegdyś mieszkaniec Szczecinka, teraz Wrocławia, zawodnik, trener, a dzisiaj sędzia.
Tak, dzisiaj jako sędzia główny na Pucharze Polski W R P F. W Szczecinku mamy dużą ogólnopolską imprezę Federacji World Raw Powerlifting Federation. Duża, silna federacja, wszystko na profesjonalnym sprzęcie.
Chylę głowę, Szymon Podolańczyk, tak naprawdę. O, ogrom pracy, ogrom zaangażowania. No i mamy w moim Szczecinku też, bo zawsze wiadomo, że będę tu wracał i chętnie startował, sędziował. Mamy zawody ogólnopolskie w końcu.
Na czym polega dzisiejsza twoja praca? Na co sędzia zwraca tutaj uwagę podczas tych zawodów?
Sędzia zwraca uwagę na prawidłowość wykonania boju, czyli zawodnik yy, układa się, podaje mu sztangę, tak zwany spotter, lub sam tą sztangę ściąga i, i czeka na komendę start. Sztangę opuszcza, nie, sztanga znieruchomieje na klacie, jest komenda góra, wtedy ją wyciska. Jak po, po zablokowaniu łokci w górze jest komenda stojak, ma, sztanga wraca na stojak i wtedy bój jest zaliczony. Yy, yy, bój polega na tym, że w trakcie boju yy, musi mieć trzy punkty podparcia, czyli stopy, pośladki oraz łopatki, głowę można odrywać. Tak w dużym skrócie wygląda sędziowanie i prawidłowość wykonania boju w tej, w tej federacji.
Przed chwilą oglądaliśmy niesamowity bój z ciężarem. To ciekawy zawodnik, który pobił tutaj rekord świata.
Tak, dokładnie. Bijemy dzisiaj rekordy świata. Jest taka możliwość na Pucharze Polski. Tym zawodnikiem jest Rafał Roch z klubu Hałas Team Szczelin. W kategorii sześćdziesiąt siedem i pół wycisnął sto czterdzieści kilogramów, to jest rekordem świata. Chwilę wcześniej ciężar sto czterdzieści pięć wycisnęła również Małgorzata Hałas, nasza paraolimpijka. Ten, ten ciężar również był rekordem świata, także no duża impreza, zapraszamy.
Pan Rafał jest paralimpijczykiem, utytułowanym zawodnikiem w Polsce, a dzisiaj w Szczecinku pobił pan rekord świata.
Tak, był to rekord świata amatorów.
Jak długo trwały przygotowania i czy pan wiedział, że akurat ten ciężar podniesie, czy liczył pan na więcej, mniej?
Moje podejście jest takie, żeby wycisnąć jak najwięcej. No nie udało się w czwartym podejściu pobić rekordu kolejny raz, ale sto czterdzieści kilo też mnie zadowala w trzecim podejściu.
Jest pan bardzo zachłanny, chciał pan od razu pobić swój własny rekord świata ustanowiony przed chwilą. Nie starczy ten jeden?
E, Nie, to akurat nie jest mój maksymalny ciężar, bo w dwa tysiące ósmym roku zrobiłem sto pięćdziesiąt kilo na Paralimpiadzie w Pekinie.
Od ilu lat ćwiczy pan, trenuje?
Będzie już przeszło dwadzieścia lat.
No to gratulujemy przyszłych sukcesów i jeszcze wiele, wiele rekordów i wiele osiągnięć.
Dziękuję bardzo.
W sobotę na jeziorze Trzesiecko pojawiły się białe żagle. Szkoda, że tak rzadko możemy cieszyć się ich widokiem. Tym razem okazją były regaty młodych żeglarzy o Puchar Burmistrza Szczecinka i memoriał Henryka Falkowskiego. Wiatr sprzyjał żeglarzom, do zakończenia regat nie padało.
Kolejna impreza żeglarska, jedna z ostatnich chyba w tym sezonie.
E, jedna z ostatnich, choć można powiedzieć, że to jest przedostatnia, ostatnia będzie w dniu jutrzejszym.
Co to za zawody?
E, zawody to jest Memoriał Henryka Falkowskiego oraz Puchar Burmistrza Miasta Szczecinek. Memoriał e, Henryka Falkowskiego to jest impreza, która się odbywa od wielu, wielu lat. Z małą przerwą wznowiliśmy ją i połączyliśmy także z Pucharem Burmistrza Miasta Szczecinek, który e, wspiera także żeglarstwo szczecineckie.
W jakim wieku startują tutaj dzieci i, i czy wśród nich są także dziewczęta?
E, Młodzież startuje w wieku od siedmiu lat, młodzież, właściwie dzieci od siedmiu lat, chociaż widzimy za nami tutaj wyścigi dla najmłodszych, gdzie tam najmłodsza zawodniczka ma trzy latka i tutaj na terenie basenu, że tak powiem, portowego się porusza.
Tak, żeby przybliżyć tym wszystkim, którzy no, nie za bardzo wiedzą, na czym polegają za, regaty, jak to wygląda i o co chodzi.
Regaty żeglarskie, bardzo prosta formuła. Wyznaczona trasa, zazwyczaj po obrysie trójkąta. E, musimy opłynąć ten trójkąt jak najszybciej. Startujemy wszyscy na jeden sygnał, e, potem opływamy trójkąt, jeden bądź dwa trójkąty. Kto pierwszy, ten zwycięża.
A dzisiaj pogoda chyba do regat idealna.
Pogoda do regat idealna, nie jest za gorąco, mamy wiatr, nie pada nam z nieba, z czego się cieszymy, także warunki są super.
Czego życzyć tym młodym adeptom żeglarstwa?
Czego życzyć? Sukcesów. Wszystkim życzyć sukcesów.
I to już wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszych aktualnościach. W dalszej części programu zobaczymy relację z konferencji prasowej kandydata na posła Jerzego Hardie-Douglasa, a potem fragment koncertu Małgorzaty Ostrowskiej podczas konwencji programowej Jerzego Hardie-Douglasa. Nasz program zakończy magazyn Vectra Media, a w nim między innymi odbędziemy spacer po Górach Sowich. Do zobaczenia.